Ogólnie to zasypaliście dokę mnie pytaniami i jestem zmuszona zrobić film. To zaczynamy. Oto jak na razie pierwsze 5 pytań. 1. Mam tak około 11 lub 12 lat. 2. Mam kotka. 3. Mój nick to Hanart46. No oczywiście, że tak. 5. Zazwyczaj nie. To już było na poprzednim shortsie, ale zrobię dla tych, którzy to nie widzieli. 1. Mam na imię Hania. 2. Nagrywam tak od 19 czerwca. 3. Nie, nie mam. 4. Nie, ale pamiętajcie, że może to się kiedyś zmienić. 5. Blackpink Jisoo, Babymonster, Asa Twice Dahyun. Pozdrawiam. To lecimy z tym? 1. Raczej wolę seriale. 2. Tak ogólnie to miałam dużo tworka ulubionych bajek, ale tak najbardziej to chyba Psi Patrol. Trzeci. Jestem K-pop stanem już tak gdzieś o 3 lat. 4 to jest chyba Rebel Heart. 5. Blackpink. Tu nie mam pomysłu, co tak powiedzieć. Moka. Rak mam 4. Prawdziwe, BFE. 3. Kiedyś na jakimś filmie mówili coś o K-popie i drog postanowiłam sprawdzić, co to. Okazało się mega fajne i zaczęłam uczyć się dok nowych grup. 4. Mam siostrę. Iciu jak na razie ty 1. Oki to już mówię. D mam kotka, to wabi się Artemis. 2. Moja biaska to Ace'a a Wrecker Torora. Ci na razie 2. 5, tak pozdrawiam. Tak też już było. 1. Tak jak już mówiłam, to jestem od około 3 lat. Joe, Stray Kids i Enhypen. 3. Nie powiem, że nie, bo czasem słucham, ale nie. Jestem jakąś wielką kroka fanką. 4. To moje ulubione jedzenie. 3. Nie wiem. Bardziej słucham K-popu, ale chyba kotomalarka. Yksesoin. Dui malina. 3. Chyba delfin lub kot. 4. Ciemny blond. 5. Tak mam 1. 1, tak, ale mam alergię. 3, 1. 3, Asa. 4. Raczej shish. Nie przepadam. I pozdrawiam. 1. Moje ulubione zwierzę to kot lub delfin. 2. Jisoo lub Ace'a. 3. To raczej pudrowy róż. 4. Oczywiście, że tak. Mam 11-12 lat. 6. Rysowanie, nagrywanie, kropka na YT i uczenie się tańców k-popowych. 8. Według YT Studio. 8. Pozdrawiam.
Od razu chcę powiedzieć, że na drugie pytanie nie mogę odpowiedzieć. Piotr Jisoo Ace'a i w sumie to nie wiem. 3 tak gdzieś od 3. 4. To raczej Blackpink, Twice, Babymonster i IVE. 5 tak. Shy Kot lub Delfin.